Kogo my tu mamy? Waśń!
Wiesz, kim jestem?
Tak, poznałem twoją siostrę. Była dużo większa od ciebie. <laughs> Ale nie ładniejsza. Czego chcesz, maluczki jeźdźcze?
<clears throat> Profanatorze Malgrosie, za spiskowanie z Lucyferem, niezliczone zbrodnie przeciwko stworzeniu, z rozkazu Rady niniejszym skazuję cię na śmierć.
<laughs> Przychodzisz do mnie sam, grozisz mi i myślisz, że wyjdziesz stąd cało.
W twoich ustach brzmi to całkiem śmiesznie.
Policzę do trzech. Jeśli nadal tu będziesz, sprofanuję twoje zwłoki na wszelkie możliwe sposoby. Resztą nakarmię chłopców. Lubią świeże mięsko. 1!
2, 3. Wybacz. Śpieszymy się. O, i nie jestem sam.